Cześć kochani, ktoś mi powiedział, żebym zrobiła odcinek o miejscu, w którym wizyta była dla mnie świętem, kiedy byłam dzieckiem. No i tym sposobem jesteśmy cały czas na Powiślu, a konkretniej na, Marsz- na Mariensztacie. Niektórzy z Was się pewnie już domyślają, e, chińska restauracja Bliss. Dzień dobry. Ale jaja.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo. O kurczę, tutaj wie Pani co, nie byłam trzy lata, a kiedyś bywałam, no raz na jakiś czas bywałam. Na wszystkie urodziny, wszystkie takie ładne wydarzenia, to, to tu przychodziłam.
No.
Bo ile restauracja ma już lat?
O, już dwadzieścia cztery lata.
dwadzieścia cztery lata. No właśnie, właśnie, to się zgadza. Czyli jak miałam sześć, to tu zaczęłam przychodzić.
Tak.
Ale numer, niesamowicie. No dobra, super, to, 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 to dziękuję. Yy, gdybym może mogła jakąś zieloną herbatę do picia?
Tak, jeszcze mamy jaśminowa i ryżową.
Ryżową, ryżową poproszę, tak, dziękuję. Um, powiem wam, że klimacik tutaj jest taki... Zawsze mi się to kojarzyło, jak tutaj przychodziłam z takimi pierwszymi filmami z, z Bruce'em Lee. <laughs> Jak były filmy o chińskiej mafii, to mi się to z tym kojarzyło, bo tak zawsze było tak ciemno i były te akcenty takie czerwone i to było dużo jeszcze przed czasami budek chińskich i w ogóle yy, nie kojarzyłam chińskiej kultury z budkami chińskimi i z chińszczyzną taką studencką, tylko właśnie z tym i to było dla mnie super egzotyczne i zupełnie inne i zawsze przychodziłam tutaj z moim tatą. Zwykle zamawialiśmy te same rzeczy. Ciekawe, czy nadal je tutaj znajdę. No mega się cieszę, jestem bardzo, bardzo podekscytowana. Mój tata zawsze brał wonton. Ja nie brałam, chyba wtedy nie kumałam tego smaku do końca. Ale na pewno zawsze braliśmy bułeczki na parze. O, i są. Bardzo fajnie, więc to na pewno. I, yy, i pierożki. Zobaczymy, czy tyle zjem. Czy tego był super bakłażan i bakłażan nadal jest. Mam pytanie, bo ja mam na pewno parę rzeczy, które y, jadłam kiedyś i widzę wszystkie. Wszystko jest, <laughs> więc super, bardzo, bardzo mi miło. Dobra. Ale tak chcę pójść takim starym sznytem, więc e, bułeczki na parze, bakłażan
Tak, bakłażan bliss.
e, i kurczak w sosie słodko-kwaśnym.
Sosy słodko-kwaśne z ananasem.
Tak. E, a czy pani ma coś jeszcze takiego, co powinnam spróbować?
Mamy bardzo dobre krewetki na sizzling, bardzo dobre.
No dobra.
Albo wołowinę w czarnym sosie, też bardzo dobrze polecam.
To chyba krewetki. Może krewetki poproszę.
Krewetki, tak?
Tak.
Proszę bardzo.
E, I do tego ryż z jajkiem?
E, smażony?
Tak.
Tak, bardzo proszę.
Okej, super. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I to było tak, że jak na początku, e, na początku Fukiera, Fukier był otwarty, jak ja miałam dwa lata? Jakoś tak. Mój młodszy brat, niewiele młodszy. E, to z jednej strony Fukier wtedy uchodził za jeszcze bardziej ekskluzywną restaurację niż teraz, a dla mnie świętem było to, że przychodziliśmy tutaj. Po pierwsze, e, no do siebie to nigdy nie jest takie święto, e, a to była taka mm, restauracja w ogóle z innego świata. I bardzo mi się to podobało. Jeszcze potem wielokrotnie tutaj przychodziłam, głównie z tatą, e, na jakieś fajne okazje. Każdy raz był zapamiętany.
Proszę pałeczki na taśmę.
O, super.
Jeszcze jest sos słodko-kwaśny i sos chili do bułeczków.
I sos chili, okej.
Zaraz podam sos sojowy.
Super, bardzo dziękuję. Ale jaja. No słuchajcie, wyglądają mniej więcej tak, jak je pamiętam. Mam wrażenie, że nie miały aż tak mocnego tego zamknięcia tutaj z góry. Sos słodko-kwaśny. Nawet nie ma tego neonowego, pomarańczowego koloru, do którego jesteśmy teraz przyzwyczajeni w sosach słodko-kwaśnych. I sos ostry. Trochę do pomieszania. Ale ja tu bym chciała pałeczki. Przepraszam, czy mogłam dostać pałeczki? O, ale pani była przygotowana, dzięki. Pani ma pałeczki zapasem. Teraz to można się męczyć. Mm. Bardzo to miłe. Trochę sosu sojowego? Mimo że ja lubię się męczyć z tą bułką i ją obgryzać, yy, <laughs> trzymając ją pałeczkami, to chcę wam pokazać, jak to wygląda w środku. E, gdyby ktoś z was się martwił, że ja zamawiam tyle jedzenia i go nie jem, nie bójcie się, tak jakby tutaj nic zostanie, nie zostanie w tym tandemie zmarnowane. Jest jeszcze druga strona kamery, e, która też zadba o to, żeby nic tutaj nie zostało.
Proszę.
Super, ryż smażony i kurczak.
I kurcza słodko-kwaśna z ananasem.
Dobra.
Tak dajemy po chińsku styl, dobrze?
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Gdyby coś jeszcze przychodziło, to proszę się nie martwić, można wszystko dawać jak leci.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ale fajnie. Pachnie chyba podobnie, powiem wam. Śmiesznie. I ananas z puszki. A to kiedyś było super. No teraz trochę gorsz-, gorszą opinią się cieszę, ale sentymenty, kochani, rządzą się swoimi własnymi prawami. I ryż smażony z jajkiem. Zawsze lubiłam tę słodkość yy, groszku zielonego. Pamiętam, jak przestałam jeść mięso i nie jadłam tego mięsa przez jedenaście lat.
I przyszłam tutaj kiedyś z tatą i nie mogłam zamówić kurczaka słodko-kwaśnego. Wtedy się przerzuciłam na e, bakłażan z czosnkiem, który jest też fantastyczny i też go dzisiaj zamówiłam. No ale to chyba będzie pierwszy raz, że będę to jadła od tamtego czasu. Czyli od szesnastu lat. Niezłe. Mm. Nic dziwnego, że dzieci to lubią, powiem wam. Jest to tak dziecięcy smak i nie ma tutaj co gryźć w zasadzie. O. Bakłażan?
Bakłażan bliss.
A. O, mamo. No, tak, chyba będzie jednak do domu zabierane. Ale to pokażę wam bakłażana jeszcze, jak wygląda. Bakłażan jest smażony w głębokim tłuszczu, jak widać. I tak jak go pamiętam, to był bardzo, bardzo czosnkowy. No. Nie wiem, czy pachnie aż tak mocno czosnkiem, jak kiedyś pachniał. Może zmienił się kucharz. Bo mimo to, że jest to bardzo podobne, to coś jest jednak troszkę jakby inaczej. Nie rozczarowująco. Jest taki zapach wędzonki, trochę jak barbecue. Bardzo dobry, ale inny. Mniej czosnkowy, a bardziej pikantny. Niemniej jednak no, bardzo dobre. Zawsze mi się to podobało, że w tej chińskiej kulturze, nie tylko chińskiej, jest to dawanie rzeczy w stół i dzielenie się tym ze stołu. Bardzo fajne. Mam jedno pytanie.
Tak, słucham.
Bo tutaj zawsze był taki pan.
Tak.
I co się z nim stało, bo go nie ma. <laughs> Przepraszam, ale to było na emeryturze.
On jest po emeryturze. Na emeryturze, tak.
Zasłużonej chyba, no.
No teraz już się ponad siedemdziesiąt lat.
Naprawdę? Jezu, dla mnie on zawsze wyglądał tak samo.
Tak, już.
<laughs>
<laughs> Już chce odpoczywać i dlatego.
No nie, nie, nie dziwię mu się, nie dziwię mu się.
Teraz wraca do Chinach.
Wraca do Chin.
Tak, pół roku mieszkał w Polsce i pół roku mieszkał w Chinach.
Wow. Niesamowite, bo to ile oni mieszkali w Polsce? Bo on był z żoną, prawda?
Tak, żona teraz też mieszkał, wracał do Chinach i syn też.
Okej.
No niestety, to jest, już nie ma więcej siły i dlatego więcej nie prowadzi restauracji.
No rozumiem, rozumiem, bo i... i Okej, bo i tak długo dał radę.
Tak, tak, on dobrze zrobił.
Mhm. Do, dobrze zrobił. Ale restauracja stoi, wszystko dobrze chodzi, rozumiem. Bo, bo jest, czyli jest nowy właściciel.
No, spróbujemy trzymać, tak. Jeśli spróbujemy trzymać taki sam, ale no teraz jest inny czas, ale konkurencja jest dużo, ale spróbujemy zrobić jak najlepsze.
Mhm. No jasne, znaczy macie super pozycję, bo jednak to jest duża legenda mimo wszystko, to miejsce.
Tak, tak.
Jest oczywiście też trudne przez to, ale bardzo fajnie. To znaczy Rzeczy są... To jest prawie takie samo, to jest trochę inne, ale też jest bardzo dobre, więc w ogóle nie jest to problemem.
Smakuje pani?
Tak, bardzo dobre, dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję.
Dziękuję.
<laughs> Czyli dobrze wyczułam, że coś się zmieniło. Ale... Yy... Ale nie czuję jakiejś takiej... W sensie żal mi tego pana, co tu był, a go nie ma, bo on był taki przekochany. Zawsze siedział w tym samym miejscu, yy, nosił taki, taką kamizeleczkę yy, sweterkową i miał pod spodem koszulę. Nie mówił chyba za bardzo po polsku, nie nauczył się <laughs> przez te lata. Albo się nie zdradzał. Yy, I z tego co wiem, to było chyba małżeństwo nauczycieli. W pewnym momencie otworzyli jeszcze jeden punkt, który się nazywał Bliss Garden i był chyba na Woli. Tam byłam tylko raz, bo zawsze wolałam tu. Tam już było za nowocześnie, tak jasno i, i w ogóle. A, a to do tego miejsca miałam zawsze sentyment. Ale też się cieszę, że nowy właściciel podszedł z poszanowaniem do y, historii tego miejsca. Nie przekreślił wszystkiego, nie zrobił nagle chińskiego fusion, tylko faktycznie zachował te dania, które były w starej karcie. No i pewnie dołożył jakieś swoje. O! O kurczę.
Krewetki na sizzling. Bardzo proszę.
No ładnie. Dziękuję. No dobra, chyba przesadziłam. Hmm. Taki obiad trzyosobowy, powiedziałabym. Krewetki przecięte na pół, że się tak rozjeżdżają i wywijają pod wpływem temperatury. Yy, z wyciętym oczywiście przewodem pokarmowym. To jest dość istotne jednak z punktu widzenia higieny. Wybaczcie, ale to jednak yy, złapię za ogonek i będę jadła rękoma. Hmm. Fajne, dużo delikatniejsze niż bym się spodziewała. W ogóle takie dziecięce niemalże danie. Ale bardzo, bardzo przyjemne. Poza faktem, że turbo gorące. Bardzo się cieszę, że tu przyszłam. I bardzo się cieszę, że spróbowałam, poza faktem nowego dania, to też dań, które pamiętam z tego miejsca. I yy, właśnie, że mnie nie rozczarowały, że myślę, że nadal raz na jakiś czas z sentymentu będę tutaj przychodzić. Jeśli ktoś z Was tutaj nie był, yy, no to może zobaczyć, jaka była interpretacja Chin w latach dziewięćdziesiątych w Polsce. Teraz może trochę uwspółcześniona, ale nadal daje tego fajnego ducha. No a jeśli tu byliście, to bez skrępowania możecie przyjść jeszcze raz i przywołać sobie wspomnienia dziecięce z tamtego czasu. No i na koniec dostałam od pani ciasteczko z wróżbą. Trochę fajno, trochę straszno. Great future comes after great trouble. Pocieszające. <laughs>